Potężna modlitwa o błogosławiony lipiec. Pokój z wami, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Jestem tak wdzięczny, że możemy się dziś spotkać w tej świętej przestrzeni modlitwy. Widzę wasze serca, które pragną błogosławieństwa, które szukają nadziei w tych czasach, które często wydają się trudne i niepewne. Dziś, kiedy stoimy u progu lipca miesiąca, który w Polsce zawsze kojarzył się z wakacjami, odpoczynkiem, ale też czasem refleksji nad tym, co minęło i co przed nami, chcę zaprosić was do szczególnej modlitwy. To nie jest zwykła modlitwa, to jest duchowa deklaracja, którą razem złożymy przed Bogiem. Może siedzisz teraz w swojej kuchni, tam gdzie tyle razy modliłaś się za swoich bliskich. Może jesteś w salonie, gdzie rodzina zbiera się wieczorami. A może słuchasz tej modlitwy w drodze do pracy lub spacerując po parku. Nieważne gdzie jesteś, Bóg jest tam z tobą. Pamiętam, jak moja babcia zawsze mówiła, lipiec to miesiąc, kiedy Bóg szczególnie błogosławi naszą ziemię. Patrzyła przez okno na swój ogródek, gdzie rosły pomidory i ogórki, i dodawała, wszystko wtedy dojrzewa, wszystko przynosi owoce. Dziś rozumiem, że mówiła nie tylko o warzywach i owocach, ale o naszym duchowym życiu. Ilu z was pamięta takie chwile? Kiedy starsze pokolenie przekazywało nam mądrość, że są miesiące szczególnie naznaczone Bożą łaską? Nasze polskie serca zawsze były wrażliwe na rytm roku, na to, że każdy miesiąc ma swoje duchowe znaczenie. Główna modlitwa: Ojcze Niebieski, ten, który znasz każde polskie serce, które bije dziś razem z nami, dziękujemy Ci za ten nowy miesiąc, który przed nami. Dziękujemy Ci za dar życia, za każdy oddech, który napełnia nasze płuca i za łaskę, która pozwoliła nam zobaczyć nowy dzień. Dziękujemy, że w Twojej dobroci otwierasz przed nami drzwi lipca, miesiąca pełnego obietnic, możliwości i Twojej świętej obecności. Ty, który znasz nasze polskie dusze, które przeszły przez tyle doświadczeń, przez radości i cierpienia, przez triumfy i klęski, Ty wiesz, czego naprawdę potrzebujemy. Nie chcemy przejść przez ten czas polegając na własnych siłach. Przez lata nauczyliśmy się, że nasza siła jest ograniczona, że nasze plany nie zawsze się sprawdzają. Nie chcemy działać według naszego planu, ale według Twojego doskonałego zamysłu. Dlatego teraz, z pokorą charakterystyczną dla naszego narodu, z pełnym zaufaniem, oddajemy Tobie ten miesiąc od pierwszego do ostatniego dnia. Pozwólcie, że podzielę się z Wami czymś osobistym. Kiedyś, wiele lat temu, w lipcu otrzymałem wiadomość, która zmieniła moje życie. Myślałem, że to koniec, że nie ma już nadziei. Ale Bóg miał inny plan. I dziś, kiedy patrzę wstecz, widzę, że ten lipiec był początkiem największego błogosławieństwa w moim życiu. Może ty też masz takie wspomnienie? Może lipiec kiedyś przyniósł ci wielką radość, może narodziny dziecka, może długo wyczekiwaną wiadomość, może uzdrowienie? A może przeciwnie, może lipiec kojarzył ci się z trudnymi chwilami? Chcę ci dziś powiedzieć, Bóg chce ten miesiąc uczynić nowym początkiem dla ciebie. Panie, bądź naszą drogą, naszym światłem i naszym przewodnikiem.
Wejdź do naszych domów, tych domów, gdzie pachnie polskim chlebem, gdzie wiszą obrazy świętych, gdzie modliliśmy się przez pokolenia. Wejdź do naszych rodzin, do tych relacji, które są piękne, ale też do tych, które potrzebują uzdrowienia. Wejdź do naszych serc, do tych zakątków, które ukrywamy nawet przed najbliższymi. Rządź w nich zgodnie z Twoją wolą, nie z naszymi oczekiwaniami, nie z naszym rozumieniem, ale z Twoją nieskończoną mądrością. Niech ten miesiąc lipiec będzie miesiącem cudów, tych wielkich, które widzimy, i tych małych, które wydarzają się codziennie. Niech będzie miesiącem łaski, tej łaski, która pokrywa nasze błędy, która daje nam siłę na jutrzejszy dzień. Niech będzie miesiącem przemian duchowych, tych przemian, które od lat czekają w naszych sercach. Psalm 23. Panie, ogłaszamy słowami psalmu Dawida, który przez wieki pocieszał polskie serca. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Tak, Panie, Ty jesteś naszym pasterzem. Kiedy nasze babcie powtarzały te słowa podczas wojny, kiedy nasi dziadkowie szeptali je w ciężkich czasach, Ty byłeś tam. I dziś, kiedy my je wypowiadamy, Ty jesteś tutaj. Na zielonych pastwiskach pasie mnie, nad spokojne wody mnie prowadzi. Prowadź nas, Panie, do miejsc spokoju. W tym zabieganym świecie, gdzie wszystko pędzi, gdzie straciliśmy umiejętność kontemplacji, prowadź nas do spokoju. Duszę moją pokrzepia, prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na swoje imię. Pokrzep nasze dusze, Panie. Wiesz, jak bardzo jesteśmy zmęczeni. Zmęczeni troską o dzieci, o wnuki, o przyszłość. Pokrzep nas. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Ciemna dolina. Ilu z nas przez nią przeszło? Choroba, strata pracy, śmierć bliskich, rozpad rodziny. Ale Ty byłeś z nami. I będziesz. Twoja laska i kij, one mnie pocieszają. Panie, Twoja laska to Twoja łagodność, a kij to Twoja moc. Potrzebujemy i jednego, i drugiego. Zastawiasz przede mną stół wobec nieprzyjaciół moich. Tak, Panie, nawet gdy świat jest przeciwko nam, Ty przygotowujesz dla nas stół. Stół rodzinny, stół eucharystyczny, stół Twojej łaski. Namaszczasz olejkiem głowę moją, kielich mój jest przepełniony. Namaszczasz nas, Panie, do służby, do życia w radości. Nasz kielich nie jest półpusty, jest przepełniony Twoją dobrocią. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu Pana na długie dni. To jest nasza nadzieja, Panie. Nie tylko na ten lipiec, ale na wszystkie dni naszego życia. Psalm 91, a także ogłaszamy z wiarą słowa ochrony duchowej z Psalmu 91, tego psalmu, który chronił naszych przodków. Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, przebywa w cieniu Wszechmogącego. Chcemy mieszkać pod Twoją osłoną, Panie.
Nie czasami, nie w niedzielę, ale stale. Każdego dnia tego lipca. Mówi do Pana, Tyś moją ucieczką i twierdzą, Boże mój, któremu ufam. Tak, Panie, Ty jesteś naszą ucieczką. Gdy problemy przytłaczają, gdy nie wiemy, co dalej, gdy medycyna zawodzi, gdy ludzka pomoc się kończy, Ty jesteś naszą ucieczką. Bo On wybawi Cię z sideł myśliwego i od zgubnej zarazy. Wybaw nas, Panie, od sideł współczesnego świata. Od lęku, od depresji, od samotności. Od zarazy grzechu, od zarazy zobojętnienia duchowego. Piórami swymi okryje Cię i pod Jego skrzydłami znajdziesz schronienie. Jakie piękne obrazy! Bóg jak kwoka, która chroni swoje pisklęta. Panie, okryj nas swoimi piórami w tym lipcu. Wierność Jego jest puklerzem i tarczą. Twoja wierność, Panie, jest naszą ochroną. Ludzie mogą nas zawieść, ale Ty nigdy. Nie ulękniesz się strachu nocnego ani strzały lecącej za dnia. Strach nocny to te myśli, które przychodzą o 3:00 nad ranem. Strzała lecąca za dnia to niespodziewane złe wiadomości. Ale Ty jesteś większy od tego wszystkiego. Ani zarazy, która nadchodzi w ciemności, ani zarazy, która niszczy w południe. Zaraza ciemności to rozpacz, beznadzieja. Zaraza południa to wypalenie, zmęczenie życiem. Ale Ty jesteś naszym lekarzem. Choćby padło u Twego boku 1000, a 10 000 po Twojej prawicy, Ciebie to nie dotknie. Panie, chroniłeś naszych przodków w najgorszych czasach. Chroń i nas. Wierzymy, że w tym miesiącu nie dosięgnie nas zło. Nie jest to magiczne myślenie, to jest wiara oparta na Bożych obietnicach. Niech plaga nie zbliży się do naszego domu, ani plaga choroby, ani plaga zwątpienia, ani plaga rodzinnych konfliktów. Aniołowie Pana będą wokół naszych dzieci, tych małych, które dopiero uczą się chodzić, i tych dorosłych, które mają własne rodziny. Będą wokół naszych wnuków, tych, którzy może odeszli od wiary, ale za których nie przestajemy się modlić. Będą wokół naszych planów, tych małych, codziennych i tych większych, które nosimy w sercu. Panie, nad tym lipcem ogłaszamy Twoje wieczne obietnice, te, które przemawiały do pokoleń przed nami, nie opuszczę Cię ani nie porzucę. Gdy czujemy się samotni, gdy wydaje się, że wszyscy odeszli, Ty pozostajesz. Nie opuściłeś nas, 39, 81, nie opuścisz nas teraz. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Nie w naszej sile, ale w Twojej. Gdy czujemy się słabi, stari, niepotrzebni, Ty dajesz nam siłę. Ja wiem, jakie mam zamiary względem was, zamiary pełne pokoju.
Twoje zamiary są dobre, Panie. Nawet gdy nie rozumiemy, co się dzieje, Ty masz plan. Modlitwa za owoce ducha. Niech każdy dzień lipca przynosi owoce ducha, nie tylko te, które widzimy w sklepach, ale te duchowe. Radość, która nie zależy od okoliczności, pokój, który przekracza ludzkie rozumienie, cierpliwość z naszymi bliskimi, którzy czasami nas irytują, łagodność w słowach, którą tak łatwo tracimy w codziennym pędzie. Niech miesiąc ten otwiera przed nami nowe możliwości, może tą pracą, o której marzyliśmy, może tą rozmową z dzieckiem, której się boimy, może tym wybaczeniem, którego od lat nie potrafimy udzielić. Niech otwiera nowe początki, bo nigdy nie jest za późno na nowy początek z Bogiem. Niech otwiera nowe błogosławieństwa, te, których nawet nie potrafimy sobie wyobrazić. Przełamanie duchowych więzów teraz, Panie, w Twoim imieniu, w mocy Twojej krwi, przerywamy każde przekleństwo wypowiedziane nad tym domem. Może ktoś kiedyś powiedział, nic z ciebie nie będzie, twoja rodzina nigdy nie będzie szczęśliwa, zawsze będziecie biedni. Przerywamy to w imieniu Jezusa, zrywamy każde kłamstwo wroga, to kłamstwo, że jesteśmy za starzy na zmiany, że jest za późno na marzenia, że Bóg nas nie kocha, że nasze modlitwy nie mają sensu. To wszystko to kłamstwa, zamykamy drzwi dla depresji, tej czarnej chmury, która czasami nawiedzała nasze domy. Zamykamy drzwi dla lęku, tego lęku o przyszłość, o zdrowie, o dzieci. Zamykamy drzwi dla niedostatku nie tylko materialnego, ale duchowego, emocjonalnego. Zamykamy drzwi dla samotności, tej samotności, która może dotknąć nawet w tłumie rodziny. Ogłaszamy, że ten lipiec będzie miesiącem uwolnienia i przełomu duchowego, modlitwa za przełamanie cyklów rodzinnych, złam cykle, które wiążą nasze rodziny od pokoleń, Panie. Alkoholizm, tę chorobę, która zniszczyła tak wiele polskich rodzin. Choroby pokoleniowe te, które przechodzą z ojca na syna, z matki na córkę. Biedę nie tylko materialną, ale tę biedę marzeń, biedę nadziei. Konflikty te, które trwają latami, które dzielą rodziny, które sprawiają, że ludzie przestają się odezywać do siebie. Zamień ciemność w światło, Panie. Tam, gdzie była depresja, niech będzie radość. Tam, gdzie był lęk, niech będzie pokój. Tam, gdzie była choroba, niech będzie uzdrowienie. Zamień lament w pieśń uwielbienia, niech nasze serca, które płakały, zaczną śpiewać. Niech to, co było niemożliwe do zmiany przez lata, zostanie uzdrowione w ciągu tego jednego miesiąca, mocą Twojego imienia. Nie dlatego, że zasłużyliśmy, ale dlatego, że Ty jesteś Bogiem cudów. Szczególna modlitwa za rodziny, Panie, modlimy się teraz za nasze rodziny, za te, które są naszą radością i za te, które są naszym cierpieniem.
Za relacje, które są zranione, może z dziećmi, które wyrzuciły nam wszystkie błędy wychowania, może z rodzicami, którzy nie rozumieją naszych wyborów, może z małżonkiem, z którym przez lata nagromadziły się nieporozumienia. Za dzieci, które się oddaliły, te, które mieszkają daleko, ale też te, które mieszkają blisko, a jednak czujemy, że są daleko. Te, które przestały chodzić do kościoła, te, które wybrały drogę, której nie rozumiemy. Panie, one wciąż są naszymi dziećmi, a Ty je kochasz jeszcze bardziej niż my. Za małżeństwa, które potrzebują uzdrowienia, te, w których miłość została zasypana codziennością, zmęczeniem, nieporozumieniami. Te, które są na skraju rozpadu, ale też te, które wyglądają dobrze na zewnątrz, a w środku są rany. Panie, Ty ustanowiłeś małżeństwo, Ty możesz je uzdrowić. Za serca rodziców, którzy płaczą w ciszy o dziecko, które poszło złą drogą, o wnuki, których nie mogą zobaczyć, o marzenia, które się nie spełniły. Panie, osusz te łzy. Zamień je na łzy radości. Za tych, którzy czują się samotni w tłumie, może na rodzinnych spotkaniach, może w kościele, może nawet w swoim domu. Panie, Ty widzisz tę samotność. Ty ją rozumiesz. Modlitwa za pojednanie pokoleń. Boże, Ty jesteś tym, który łączy pokolenia. Ty jesteś Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. Ty jesteś Bogiem naszych dziadków, naszych rodziców, naszym Bogiem i Bogiem naszych dzieci. Niech ten miesiąc przyniesie przebaczenie, to trudne przebaczenie, które nosimy w sercu od lat. Niech przyniesie rozmowy, te rozmowy, których się boimy, ale które są potrzebne. Niech przyniesie miłość, tę miłość, która potrafi przebaczyć, zrozumieć, przyjąć. Niech przyniesie ciepło, to ciepło rodzinnego domu, które tak łatwo stracić w codziennym pędzie. Niech przyniesie nadzieję, nadzieję, że jeszcze nie wszystko stracone, że jeszcze można naprawić, że jeszcze można zacząć od nowa. Niech Duch Święty wprowadzi pokój do każdego domu, który teraz modli się razem z nami. Niech wejdzie do kuchni, gdzie rodzina je razem. Niech wejdzie do sypialni, gdzie małżonkowie mają swoją intymność. Niech wejdzie do pokoju dzieci, gdzie planują swoją przyszłość. Modlitwa za zaopatrzenie. I Panie, Ty jesteś Bogiem zaopatrzenia. Ty karmiłeś Izraelitów na pustyni. Ty rozmnażałeś chleby i ryby. Ty obiecałeś, że nie opuścisz nas ani nie porzucisz. W tym lipcu prosimy Cię, otwórz niebiańskie magazyny. Nie prosimy o bogactwo, ale o to, co potrzebne. Daj pracę tym, którzy jej szukają, tym, którzy stracili pracę, tym, którzy dopiero jej poszukują, tym, którzy boją się, że są za starzy na rynku pracy. Panie, Ty masz plan dla każdego z nas. Pobłogosław firmy, które przeżywają trudności, może nasze własne, może te, w których pracujemy, może te, które prowadzą nasi bliscy. Daj mądrość w zarządzaniu pieniędzmi, jak je zarabiać, jak je wydawać, jak je oszczędzać. Daj nam roztropność, ale nie skąpstwo. Hojność, ale nie rozrzutność. Złam duch ubóstwa, ten duch, który mówi, nie masz prawa marzyć, zawsze będziesz biedny, Bóg chce, żebyś cierpiał.
To nieprawda. Bóg chce nas błogosławić, przywróć godność tym, którzy czują się zapomniani, tym, którzy przeszli na emeryturę i czują się niepotrzebni, tym, którzy walczą z chorobą, tym, którzy nie potrafią nadążyć za zmieniającym się światem. Nie chcemy bogactwa bez Ciebie, Panie, chcemy Ciebie we wszystkim, co mamy. Niech każda decyzja finansowa będzie kierowana przez Ducha Świętego. Niech każda złotówka, którą wydamy, służy Twojej chwale. Modlitwa za uzdrowienie. Boże, dotknij tych, którzy są chorzy. Dotknij każdego, kto teraz słucha tej modlitwy i zmaga się z chorobą. Ty jesteś lekarzem nad lekarzami. Ty utworzyłeś nasze ciała i Ty je znasz najlepiej. Uzdrowienie jest w Twoich rękach. Nie zawsze rozumiemy Twoje metody, nie zawsze rozumiemy Twój czas, ale wierzymy w Twoją moc. Niech każda komórka naszego ciała odpowie na Twoje słowo. Niech znika ból, ten ból fizyczny, ale też ten ból serca, który czasami jest trudniejszy do zniesienia. Niech wraca siła, siła ciała, siła ducha, siła do życia. Niech przyjdzie odnowa, odnowa organizmu, odnowa nadziei, odnowa radości życia. Dla tych, którzy są zmęczeni duchowo, daj nowe natchnienie. Dla tych, którzy są wypaleni służbą, pracą, życiem, daj nowy ogień. Niech lipiec będzie miesiącem odnowy duchowej i fizycznej. Modlitwa o cierpliwość i zaufanie. Boże, naucz nas czekać. W tym świecie, który wymaga wszystkiego natychmiast, naucz nas świętej sztuki czekania. Niech w tym miesiącu nie szukamy tylko odpowiedzi, ale Ciebie, który jesteś ponad każdą odpowiedzią. Wierzymy, że czas Twojej odpowiedzi jest doskonały. Nie za wcześnie, nie za późno, ale w odpowiednim momencie. Daj nam cierpliwość, żeby czekać. Pokój, żeby nie martwić się. Nadzieję, żeby nie poddawać się. Bracie, siostro, jeśli ta modlitwa dotyka Twojego serca, przerwij teraz słuchanie. Połóż rękę na sercu i wypowiedź te słowa razem ze mną. Nie bądź tylko obserwatorem, ale uczestnikiem tego, co Bóg chce dziś zrobić. Panie Jezu, oddaję Ci miesiąc lipiec. Nie chcę przechodzić przez ten czas bez Ciebie. Prowadź mnie, strzeż mnie, błogosław mnie i bądź moją siłą. W Twoim imieniu amen. Czy to powiedziałeś? Czy naprawdę oddałeś Bogu ten miesiąc? Jeśli tak, to właśnie wydarzyło się coś duchowego. Właśnie zawarłeś przymierze z Bogiem na ten lipiec. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, nie odchodź po cichu. Zostaw znak swojej wiary. Kliknij lubię to pod tym filmem. Nie dla mnie, ale jako świadectwo Twojej wiary. Jako deklarację, że wierzysz w moc modlitwy. Aby nie przegapić kolejnych modlitw, kolejnych słów nadziei, kolejnych świadectw, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek. Razem tworzymy wspólnotę modlitwy, wspólnotę wiary, wspólnotę ludzi, którzy wierzą, że Bóg wciąż działa cuda.
Błogosławieństwo na każdy tydzień. Panie, błogosław każdy tydzień tego miesiąca. Niech każdy tydzień przyniesie coś szczególnego. Pierwszy tydzień lipca niech będzie czasem oczyszczenia. Niech Duch Święty pokaże nam, co trzeba zmienić, z czego trzeba się wyspowiadać, co trzeba naprawić. Niech będzie to tydzień duchowego porządku w naszych sercach. Drugi tydzień niech przyjdzie mądrość. Mądrość w podejmowaniu decyzji, mądrość w relacjach, mądrość w zarządzaniu czasem i pieniędzmi. Niech będzie to tydzień, kiedy zrozumiemy, co Bóg chce nam powiedzieć. Trzeci tydzień niech pojawią się odpowiedzi. Te odpowiedzi, na które czekamy miesiącami, może latami. Odpowiedzi na nasze modlitwy, rozwiązania naszych problemów, jasność w naszych planach. Czwarty tydzień niech wypełni pokój. Pokój w naszych sercach, pokój w naszych domach, pokój w naszych relacjach. Niech będzie to tydzień, kiedy poczujemy, że Bóg ma wszystko pod kontrolą. Ostatnie dni lipca niech będą pełne świadectw. Niech będziemy mieli co opowiadać, jak Bóg działał w naszym życiu. Niech będziemy świadkami Jego dobroci i miłości. Ogłaszam nad Tobą, nad Twoim domem, nad Twoją rodziną, wszystko, czego dotkniesz w lipcu, będzie błogosławione. Twoja praca, Twoje relacje, Twoje decyzje, wszystko będzie naznaczone Bożą łaską. Żadna broń uformowana przeciw Tobie nie odniesie sukcesu. Żadne przekleństwo, żadna złośliwość, żadna zazdrość nie będzie miała mocy nad Tobą. Pan będzie Cię prowadził i sprawi, że rozkwitniesz tam, gdzie wcześniej było sucho. W miejscach, gdzie nie było nadziei, gdzie nie było możliwości, tam Bóg sprawi, że rozkwitniesz. Twój dom będzie pełen Bożego pokoju. Nie będzie tam kłótni, nie będzie tam lęku, nie będzie tam smutku. Będzie pokój, radość i miłość. Twoje serce będzie mocne w Panu. Nie będzie słabe, nie będzie pełne zwątpienia. Będzie mocne, pełne wiary, pełne nadziei. Lipiec należy do Boga. Oddaliśmy Mu go dzisiaj. Niech Jego miłość towarzyszy Ci każdego dnia, w gorące południe, w chłodny wieczór, w każdym momencie tego miesiąca. Niech Duch Święty mówi do Ciebie, może przez słowo, które usłyszysz, może przez okoliczność, która się wydarzy, może przez człowieka, którego spotkasz. I niech mówi przez Ciebie, niech Twoje słowa niosą nadzieję, niech Twoje czyny świadczą o Bogu. Niech każdy dzień tego miesiąca będzie świadectwem Jego chwały. Niech ludzie patrzą na Ciebie i widzą różnicę. Niech pytają, skąd ta radość? Skąd ten pokój? Skąd ta nadzieja? Pamiętaj, że nie jesteś sam. Bóg jest z Tobą. Ja się za Ciebie modlę. Cała nasza wspólnota kanału się za Ciebie modli. Jesteśmy rodziną w Chrystusie. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.